Cicha noc, święta noc, wszystko śpi, atoli czuwa Józef i Maryja. Niech więc boska ich dziecina w błogim pokoju.
Przez cztery tygodnie, a tak naprawdę przez trzy, przygotowywaliśmy się w czasie Adwentu na ten najważniejszy i najpiękniejszy moment, jakim jest Boże Narodzenie. I mamy być gotowi na przyjście Pana każdego dnia, bo Chrystus ciągle przychodzi do nas w teraźniejszości. W każdej Eucharystii mamy Go przyjmować do swego serca i otwierać swoje serce dla Niego obecnego w drugim człowieku. Bo żeby umieć kochać Boga, to najpierw trzeba nauczyć się kochać drugiego człowieka, którym jest ten sam Bóg, który narodził się w Betlejem i rodzi się każdego dnia na naszych oczach, tu, w tym parafialnym kościele, podczas każdej sprawowanej Eucharystii. Tylko trzeba w to uwierzyć swoim sercem, bo tylko On daje nam siłę i łaskę oraz swoje błogosławieństwo do trwania w wierze, nadziei i miłości. Pasterze nie poszli szukać Go w kościele. Nie możemy ograniczać się tylko szukania Go w świątyni. On jest wszędzie. Tam, gdzie ludzie okazują sobie miłość. Niech nowonarodzony Syn Boży obdarzy Was potrzebnymi łaskami, zdrowiem i pokojem serca, radością i miłością. Abyśmy nigdy nie zgubili Boga w swoim życiu, bo im bliżej człowiek jest bliżej Boga, tym bliżej jest ludzi.
Niech święta rodzina czuwa nad nami, żeby niczego nam nie brakowało. Radosnych i błogosławionych świąt. I dziękuję wszystkim tym, którzy zaangażowali się w ten Boży projekt rozważania adwentowe. Dziękuję także Tomkowi, który kamerował, nagrywał, montował. I zapraszam. Zapraszam może już niebawem do kolejnego projektu.
Ich dziecina w błogim pokoju śpi.
Do zobaczenia niebawem.
W błogim pokoju śpi.